Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry, kłaniam się Państwu. Marcin Piotrowski, zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu Literatura ze środka Europy. Dzisiejszy środek Europy będzie rozpięty między Francją a Hiszpanią, bowiem zaprezentuję dzisiaj Państwu książkę, która pojawia się u mnie w cyklu literatury łotrzykowskiej, pikarejskiej, książkę, która pojawia się także w cyklu Literatura jako kłamstwo, a jest to książka, którą napisał francuski autor Alain-René Lesage, a książka zatytułowana jest Przypadki Idziego Blasa. Ja czytałem wydanie trzecie tej książki, wydanie z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego, które ukazało się nakładem Ludowej Spółdzielni Wydawniczej, a jest to przekład pana Juliana Rogozińskiego. Muszę od razu powiedzieć, że to jest książka, która no, niby trafiła do mnie w sposób oczywisty, no bo przeglądając rzeczy, czy planując rzeczy łotrzykowskie, planując rzeczy pikarejskie, przypadki Idziego Blasa są na wszystkich listach, na większości list ta książka jest wysoko na liście klasyki tego gatunku. Ale do mnie ta książka trafiła trochę inaczej. Dlatego, że kiedy spojrzałem sobie jakoś pobieżnie dawno temu na okres, kiedy żył autor, czyli Lesage, no to Lesage można byłoby powiedzieć, że był rówieśnikiem Daniela Defoe. I nie wiedząc nic o książce o Idzim Blasie, stwierdziłem, że będzie to najprawdopodobniej francuska wersja, czy francuski kontekst kulturowy książek Daniela Defoe. To też spodziewałem się, biorąc tę książkę do ręki, że dostanę odpowiednik troszkę Moll Flanders w kontekście francuskim, że dostanę odpowiednik Toma Jonesa w kontekście francuskim. I kiedy tę książkę zacząłem czytać, to jakież było moje zdziwienie, kiedy okazało się, że ta książka jest wszystkim, ale nie tym, czego się spodziewałem. Książka Lesage'a uchodzi za klasykę literatury łotrzykowskiej. Jeżeli spojrzą Państwo na jakieś listy, no to te wszystkie listy otwiera oczywiście Żywot Łazika z Tormesu, tysiąc pięćset bodajże pięćdziesiąt cztery, o ile dobrze pamiętam. Potem jest niewydana w Polsce książka o żywocie Guzmana.
Szkoda, no niestety, niestety nie ma tego. Książka z roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, też klasyka. Na tych listach jest także Żywot Młodzika Niepoczciwego, o której to książce jest audycja u mnie, z roku tysiąc sześćset dwudziestego szóstego. I na początku wieku osiemnastego kolejna rzecz będąca klasyką tego gatunku, czyli Przypadki Idziego Blasa. No i patrząc z tej perspektywy, kiedy czytałem Idziego Blasa, znając większość tych książek, znając także nieco późniejsze rzeczy łotrzykowskie i czytając tego Idziego jako, no, kolejną nastą książkę łotrzykowską, gdzie czytałem i klasykę, i wariacje, i tak dalej, to książka mnie na początku okrutnie rozczarowywała, dlatego że jest to książka, która nie dzieje się we Francji, tylko dzieje się w Hiszpanii. Nie dzieje się wtedy, kiedy żył Lesage, tylko dzieje się wcześniej, bo dzieje się w siedemnastym wieku i przez długi czas miałem wrażenie odgrzewanego kotleta, kiedy tę książkę czytałem. Była to niewątpliwie w czystej postaci literatura łotrzykowska. Człowiek z nizin, sierota, który stara się w tym życiu ogarnąć, chwyta wszystkie możliwe okazje, jest filutem, jest cwaniaczkiem, jest mistrzem, zagaduje, jakoś mu to idzie, fortuna kołem się toczy, tak szybko się toczy, że nawet jeżeli coś zarobi, nawet jeżeli coś ukradnie, nawet jeżeli kogoś okpi, to im większą ma tą kwotę,
Tę kwotę.
tym szybciej je traci i to nie dlatego, żeby je jakoś wydawał, tylko no taki jest żywot, no to ktoś go napadnie, no to coś zgubi, no to coś zostawi, no to ktoś go oszuka, no świat taki wszak jest. No i tak się zmagałem z tą książką, czytałem to sobie, nie mogę powiedzieć, żeby to było złe. To było po prostu dla mnie wtórne, okrutnie wtórne, dlatego że większość tych historii znałem. Bo jeżeli, bądźmy szczerzy, przeczytało się jedną powieść z literatury łotrzykowskiej, taką klasyczną, to tak jakby przeczytało się wszystkie. One są dosyć zbliżone, to jest poziom odkrywania, oglądania sitcomu. Większość sitcomów, tych seriali typu Alo Alo chociażby, no, bazuje na dokładnie tych samych żartach, no to jest w tym śmiesznego, że to cały czas jest to samo. Tu jest dokładnie tak samo. I ta książka mnie nawet nudziła, bo to był gag za gagiem, na dodatek sporo pomysłów, które Lesage tutaj pokazuje, to są pomysły, które już gdzieś czytałem. I uświadomiłem sobie, że czytałem je przede wszystkim u Potockiego w rękopisie znalezionym w Saragossie.
Tylko że u Potockiego było to przepracowane do poziomu arcydzielnego i tu było widać różnicę i tu było widać rękę mistrza, no genialną rękę mistrza, bo historie, które u Lesage'a trochę mnie nudziły w takiej swojej powtarzalności i takiej jarmarczności trochę, opakowane u Potockiego w inną narrację, w szkatułkę, w przerywanie, w jakieś uproszczenie. Nie potrafię tego ująć. U Potockiego było to mistrzowskie, ta Hiszpania z tego okresu. U Lesage'a mnie to trochę nudziło. Ale, no ale dlaczego Lesage, Francuz, napisał książkę o Hiszpanii? No ano dlatego, że swoją karierę pod koniec siedemnastego wieku zaczynał jako tłumacz i tłumaczył klasyków hiszpańskich, ale także przetłumaczył na francuski Lesage. Właśnie Lesage przetłumaczył nowe przygody Don Kichota, czyli tego fałszywego Don Kichota Avellanedy, tego fałszywego Don Kichota, o którym wspomina tak pięknie w rozmowie Wojciech Charchalis, do wysłuchania której rozmowy bardzo Państwa zachęcam, jeżeli Państwo jeszcze tego nie zrobili. To jest zjawiskowa rozmowa, dlatego że ja tam mówię niewiele, a głównie mówi Wojciech Charchalis, no i od razu jakość tej rozmowy jest większa, jeżeli mówi tylko ta osoba, która się zna. Więc Lesage był Francuzem, ale kulturowo ciągnącym w kierunku hiszpańskim i napisał książkę o Hiszpanii. Napisał książkę o Hiszpanii, która jest klasyczną powieścią łotrzykowską i która mnie do pewnego momentu nudziła. I zastanawiałem się, ile jeszcze. A ta książka to ma osiemset stron. I naprawdę już tak przeczytałem czterysta i tak cały czas to samo. Cały czas to samo. Różne oczywiście odmiany, ale no zasadniczo to samo. I potem przyszła księga kolejna, bo ta książka składa się z ksiąg. Zresztą przypadki Idziego Blasa Lesage pisał długo. To się ukazywało w częściach. Ukazały się cztery łącznie części w roku tysiąc siedemset piętnastym, tysiąc siedemset dwudziestym czwartym, tysiąc siedemset trzydziestym piątym i tysiąc siedemset czterdziestym siódmym, czyli co mniej więcej dziesięć lat pojawiała się kolejna część przygód Idziego Blasa. Z perspektywy czasu, jak na to patrzę, to bardzo doceniam u Lesage'a to, że czyta się tę książkę i tego nie widać. Są pewne przeskoki, ale ja sobie to uświadomiłem dopiero wtedy, kiedy spojrzałem na te daty wydań i dopiero wtedy złapałem, że to, co mi się naprawdę w tej książce spodobało, bo tę książkę kończyłem już zupełnie inaczej o niej myśląc, ale to było coś, co było wtedy, kiedy Lesage był po prostu starszy. Był dojrzalszy i inaczej pisał. O innych rzeczach pisał. Było widać już refleksję człowieka starszego. Natomiast miejmy świadomość, że cała ta książka powstała na przestrzeni trzydziestu lat. I jest to dzieło życia.
No i coż się takiego stało, że mi się ta książka jakoś spodobała, bo ona mi się na końcu spodobała i na końcu czytałem ją z ogromną przyjemnością. Ano to, że do pewnego momentu ta książka jest klasyką klasyk literatury łotrzykowskiej. I gdyby to była moja pierwsza książka, albo druga z tego cyklu, to myślę, że wybawiłbym się przy niej setnie, bo tu jest wszystko to, co miałem u Łazika, co miałem u de Quevedy, tylko więcej. To, co jest u Lesage'a innego, to to, że Idzi Blas pod koniec swojej kariery dochodzi do wysokich zaszczytów. I mniej więcej jedna trzecia tej książki, może nawet nieco więcej, to jest historia życia Idziego, który jest już dojrzałym człowiekiem, nawet bardzo dojrzałym. I te liczne przygody jego prowadzą go do służby na dworze. I ta część książki, kiedy ten łotrzyk, ten Picaro, trafia na dwór najpierw Filipa trzeciego, a później Filipa czwartego i staje się sekretarzem pierwszego ministra, najpierw jednego króla, a później drugiego. Jest fascynująca, bo tych historii nigdy nie znałem. Te historie są opowiadane, mam wrażenie, tylko w tej książce i historie z życia dworu są rewelacyjne. Historie pokazujące, jak funkcjonowała monarchia hiszpańska za tych dwóch władców. Ta książka opatrzona jest przypisami niezbyt licznymi, ale doskonale uzupełniającymi kontekst. I nawet jeżeli się nie zna tej historii, ja tej historii nie znałem, to niektóre zdarzenia, które są tu pokazane, są skomentowane. To są niewielkie komentarze, ale wystarczające, żeby pokazać drugie dno książki Lesage'a. Bo kiedy ta książka się ukazywała, to we Francji nikt nie czytał jej jako opowieści o Hiszpanii. We Francji czytali wszyscy ją jako powieść z kluczem. I trochę ten klucz pokazuje Julian Rogoziński, dając te przypisy. Dodatkowo podbija to troszkę w takim posłowiu, ale to jest, no to nie jest posłowie, to jest posłowieńko. To są cztery strony czy pięć. Jak można do książki, która jest tak wielka, ma osiemset stron, dotyczy innego kontekstu kulturowego, głębokiego odniesienia naprawdę do innych czasów, dać coś, co jest trochę połechtaniem tylko mózgu? No to nie wiem. Przecież ta książka, kiedy to wydanie się ukazało w roku siedemdziesiątym piątym, nie było internetu. Jeżeli ktoś miał w domu encyklopedię, to sobie tego Lesage'a sprawdził. Podejrzewam, że notka miała tam, jak to w encyklopedii tamtych czasów, no pewnie pięć linijek i koniec. Żadnego pogłębionego kontekstu. No ja to przynajmniej mogłem trochę poszukać w internecie i teraz błyszczeć przed państwem tymi informacjami, które i tak pewnie ktoś, kto się zna, łatwo zakwestionuje, bo pewnie coś tam się pomyliłem.
No, nie zmienia to faktu, że książka jest lekko skomentowana. I ten lekki komentarz powoduje, że odkrywa się w tej książce drugie dno. Drugie dno, które jest w tej chwili dla nas, jako czytelników współczesnych w Polsce, zupełnie nieczytelne. Ale było czytelne dla czytelników francuskich tamtego okresu. To jest książka, która krytykuje no, <laughs> teoretycznie Hiszpanię, ale w praktyce współcześni rozpoznawali krytykę dworu francuskiego, rozpoznawali krytykę konkretnych lekarzy, którzy tam występują, osób zarządzających więzieniami, osób sprzedających urzędy. I niesamowite jest to, że dało się opowiedzieć historię o Francji wieku osiemnastego przy użyciu historii Hiszpanii wieku siedemnastego i wszyscy wiedzieli, o co chodzi i wszyscy się dobrze bawili. No ja się oczywiście mniej bawiłem na tym wymiarze odczytywania tych francuskich kontekstów. No o ile nie było przypisu, no to nie wiedziałem, o co chodzi, ale kiedy te przypisy się tam pojawiają, no to widać wtedy taką polityczną i społeczną maestrię Lesage'a, jak on to opisał. Natomiast książka relatywnie mi się podobała, zwłaszcza podobała mi się ta końcówka, która jest bardzo unikalna. I gdyby Państwo kiedykolwiek rozważali przeczytanie jednej książki łotrzykowskiej, takiej najbardziej klasycznej, to wydaje mi się, że Lesage mógłby być ciekawą propozycją. Nie jest to tak skondensowane jak na przykład de Quevedo, który podobał mi się bardziej, bo to był taki pierwszy krok poza Łazikiem i to, co u Łazika było bardzo krótkie, u Quevedo jest troszkę dłuższe. No te historie u Lesage'a są bardziej skomplikowane, bardziej to jest przeplecione. Rozpoznają Państwo w tej książce inne literackie tropy. Tutaj jest mnóstwo odniesień do, chociażby do Szekspira. Są nieco przetransponowane, zakamuflowane. Idee z Romea i Julii, idee z Hamleta, z Kupca Weneckiego. Rzeczy, które gdzieś w literaturze były, Lesage nieco zmienia, przestawia je czasami w kontekst włoski, czasami w kontekst hiszpański. Dokładnie tak, jak robił to Potocki. No tylko, że uważam, że Potocki zrobił to zdecydowanie lepiej na poziomie całej opowieści ramowej, na poziomie całego kontekstu. No jest to inna powieść. U Lesage'a jest to powieść typowo pikarejska, ale z elementami powieści szkatułkowej, bo tu takowe występują. Z powieścią pikarejską w powieści pikarejskiej, dlatego że poza Idzim Blasem, później Idzi bierze na służbę młodszą wersję siebie I ta młodsza wersja siebie, czyli Scypion, opowiada swoją historię, która jest powtórzoną powieścią pikarejską tylko w pigułce, która też wybrzmiewa. Oczywiście, jeżeli będą Państwo uważnymi czytelnikami, ja nie byłem, to te wszystkie rzeczy, te wszystkie historie złożą się do jednej historii. To, co będzie później u Potockiego. Ci wszyscy ludzie, wszyscy bohaterowie, nawet drugoplanowi, którzy gdzieś się przemykali, to okazuje się, że oni nie przemykali się przypadkowo. Że cała ta historia jest bardzo złożona w gruncie rzeczy i że my patrzymy tylko na jakąś tam jedną warstwę. Ale tych warstw jest więcej. I pod tym względem to jest ciekawe. I sama książka była ciekawa. Ale przede wszystkim ta książka pokazała mi, jakim wielkim mistrzem był później Potocki, który pracując na Lesażu wziął klasykę i podniósł ją do poziomu arcydzieła. I to widać niesamowicie. Ale także widać, jak Lesage fascynuje się Cervantesem, jak tutaj są wątki kichotowskie i z tego Kichota oryginalnego, i pewnie częściowo, tego nie znam, ale tak myślę, z Avellanedy. Ogólnie ta książka jest ciekawym przykładem tego, jak literatura pracuje na samej sobie, jak sama jest sobie pożywką. Jeżeli są Państwo ciekawi literatury łotrzykowskiej w większym wydaniu i chcieliby Państwo jedną opowieść, która ma w sobie dużo rzeczy, a chcieliby Państwo jednak trochę czegoś bardziej oryginalnego, to wydaje mi się, że Idzi Blas jest ciekawą propozycją. W szczególności przez wątek późniejszy, czyli wątek no, obracania się wśród tych najwyższych dworskich kręgów i przyglądania się, jak zarządzana była Hiszpania wieku siedemnastego przez dwóch monarchów, no i jak to po prostu wyglądało wtedy. No a poza tym jest to powieść bardzo, bardzo klasyczna, mnóstwo dowcipu, mnóstwo zabawy, ale jednocześnie bardzo silnie wybrzmiewający wątek moralizatorski. Ta książka jasno uczy, że nie opłaca się oszukiwać, mimo że ktoś jest filutem, mimo że ktoś jest tym łazikiem, no to bycie łazikiem opłaca się tylko wtedy, jeżeli te pieniądze, które się zdobyło, odda się komuś innemu, albo przede wszystkim się żałuje za swoje czyny. No ale człowiek, wiadomo, grzeszyć lubi. Ta książka i o grzechu, ale też o wyzwoleniu się z grzechu opowiada. Przypadki Idziego Blasa. Polecam Państwu tę książkę. To jest kolejna książka, którą skreślam w tej chwili z mojej listy literatury łotrzykowskiej. Kolejna rzecz klasyczna, która była. W sumie cieszę się, że ją przeczytałem, ale jak mówię, to nie było takie oczywiste. Decyzję, czy czytać Idziego Blasa, pozostawiam Państwu, jak zresztą zwykle.
Bardzo dziękuję Państwu za wysłuchanie dzisiejszej audycji. Zapraszam oczywiście do posłuchania odcinków starszych i odcinków o literaturze łotrzykowskiej, ale przede wszystkim odcinka będącego rozmową z Wojciechem Charchalisem o Don Kichocie i o Cervantesie, bo to jest Hiszpania tego okresu i wpływ tej Hiszpanii kulturowy spory, jak widać tutaj na Francję. Warto, warto posłuchać. Dziękuję za dzisiaj. Powrócę do Państwa wkrótce. Do usłyszenia.